Witam Was serdecznie w serii Taniec brzucha z Tahirą. Ja, jak zapewne się domyślacie, jestem Tahira i będzie mi bardzo miło być Waszym przewodnikiem po świecie Orientu. Dzisiejszy filmik poświęcimy sobie zagadnieniu, od czego w ogóle zacząć naukę tańca brzucha, na co zwrócić uwagę, jakie są pierwsze kroki, jakie możecie wykonać w kierunku nauczenia się tańca orientalnego. I dzisiaj dwie podstawowe rzeczy. Jedna to jest postawa, a druga to podstawowe izolacje. I bez przedłużania przejdźmy sobie do tej pierwszej. Postawa w tańcu orientalnym wydaje się być dosyć charakterystyczna, natomiast prawda jest taka, że jest to po prostu ogólnie zdrowa postawa ciała, więc nawet jeżeli nie będziecie kontynuować swojej nauki, to i tak te lekcje na pewno warto zapamiętać dla własnego komfortu i, i lepszego, lepszego zdrowia. I będzie tutaj takich siedem podstawowych punktów. Wymienimy sobie je wszystkie po kolei i postaramy się je dostosować do tej takiej właściwej, właściwej wersji. Pierwszy punkt to są stopy, które są rozstawione naturalnie na szerokości naszej miednicy, mniej więcej. Skierowane przed siebie palce, równolegle stopy do siebie, nie musi być tam od linijki bardzo równo, byleby nie było przesady w którąś ze stron. Drugi punkt to są kolana, które są delikatnie ugięte. Nie chodzi o to, żeby złożyć duży ciężar na mięsień czworogłowy i broń Boże nie chcemy mieć jakichś tam przeprostów. Delikatnie ugięte, tak żeby tutaj w kolanach był luz. Trzeci punkt to jest nasza miednica, która zazwyczaj ma dwa ekstrema. Albo jest za bardzo wygięta do tyłu, albo jest za bardzo przegięta do przodu. Naszym, naszym zadaniem jest skorygować ją tak, żeby kość ogonowa, jak przyłożycie sobie tutaj dwa palce, schodziła prostopadle do ziemi. Czyli chcemy ułożyć tutaj na dole kręgosłup w jednej linii. Czyli ani nie wychylamy miednicy za bardzo do tyłu, ani nie wyciągamy jej za bardzo do przodu, czy nie wychylamy do przodu. Zamykamy ją tak, jakbyście chciały zamknąć spodnie, kiedy za dużo zjadłyście, tak? Przy czym pośladki i brzuch staramy się zostawić luźne. Czwarty punkt to jest właśnie nasz brzuch, który chcemy wyciągnąć, czyli wyciągamy się do góry, tak żeby on był jak najdłuższy i ładnie tutaj ta cała środkowa część ciała się prezentowała. Piąty punkt to jest nasza klatka piersiowa, którą otwieramy, tak żeby tutaj ta część, w której mamy obojczyki, czyli tutaj cały nasz dekolt, był ładnie otwarty. To oznacza, że musimy ściągnąć do tyłu łopatki, tak? Czyli pracujemy łopatkami, żeby otworzyć klatkę piersiową. Szósty punkt to jest nasza szyja i ramiona, czyli mamy długą szyję i ramiona nie podchodzą nam do góry, nie chowają nam się w uszy. Długa szyja, ładne, długie ramiona, czyli jeżeli weźmiemy sobie w ogóle wdech i wszystko nam się podniesie, to teraz wydychamy, ramiona nam opadają, łopatki się ściągają, ale szyja zostaje długa. I szósty punkt to są nasze ręce, które w najbardziej podstawowej pozycji są wyciągnięte na boki, nie całkiem proste, nie dążące do tak zwanych skrzydełek, ale wyciągnięte na boki w takim lekkim relaksie, czyli jeżeli wyciągniecie całkiem ręce na bok, to robimy w łokciach lekki relaks, tak jakbyśmy dały ręką oddychać. I dłonie miękkie, delikatnie ułożone. I to jest nasza bazowa podstawa. Oczywiście na co dzień nie chodzimy z rękami wyciągniętymi, ale tutaj chodzi głównie o tą miednicę, całe to naciągnięcie ciała, czyli kręgosłup ułożony w jednej linii, który będzie dla Was bardzo zdrowy bez względu na to, czy tańczycie, czy chodzicie. I druga rzecz to są nasze podstawowe izolacje. I te izolacje będą nam się działy w biodrach i w klatce piersiowej. Pierwsza ważna sprawa, przecinamy swoje ciało na pół, czyli w pasie. Kiedy dzieje mi się coś w dole, nic nie dzieje się w górze, kiedy dzieje się w górze, nic nie dzieje się w dole. I zaczynamy sobie od linii biodrami, czyli jesteśmy przecięte w pół, górę staramy się trzymać w izolacji i wyobraźcie sobie, że wasze biodra są szufladą. My jesteśmy szafką, całą ramą szafki, biodra są naszą szufladą i biodra chcemy wyciągnąć szufladkę w jedną stronę i chowamy z powrotem i w drugą stronę i chowamy z powrotem. I znowu wyciągam szufladę, chowam, wyciągam szufladę, chowam, wyciągam, chowam, wyciągam, chowam. I w momencie płynnego ruchu na boki raz i dwa, raz i dwa, powstaje nam linia biodrami. Równoległa do podłogi, czyli dokładnie tak jakbyśmy rysowały linię, na której stoimy na podłodze. Góra trzyma się w izolacji. I to samo możemy sobie przenieść na górę, czyli teraz znowu jesteśmy odcięte w połowie, w dole nic się nie dzieje, tym razem w dole trzymamy izolację, wszystko dzieje się w górze. I tu też mamy szufladę, tylko teraz przenosimy ją na y, okolice klatki piersiowej, czyli tak jakbyście chciały teraz pociągnąć za żebro i wyciągnąć szufladę z jednej strony i wsadzić. I znowu wyciągnąć z drugiej strony i wsadzić. I znowu wyciągamy z jednej szuflady i wsadzamy, i wyciągamy z drugiej i wsadzamy. Tak samo mamy równoległy do podłogi prosty ruch. Czyli znowu jak upłynnie mam cały czas rysowaną klatką linię. Raz i dwa, i raz, i dwa, raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa. I można sobie te ruchy wykonywać na przemian dla ćwiczenia, czyli na przykład cztery linie w dole, raz, dwa, trzy, zatrzymujemy i góra, raz, dwa, trzy, zatrzymujemy, dół, raz, dwa, trzy, stop i góra, raz, dwa, trzy, stop i dół, raz, dwa, trzy, stop i góra, raz, dwa, trzy, stop i dół, raz, dwa, trzy, stop i góra, raz, dwa, trzy, stop. I te dwie podstawowe rzeczy, czyli postawa i te dwie pierwsze podstawowe izolacje, to jest jak e, amen w pacierzu, to musimy mieć wykute na blachę, żeby taniec orientalny wyglądał nam dobrze, estetycznie i żeby był dla naszego ciała zdrowy. Jeżeli chcecie nauczyć się tańca orientalnego od podstaw, poznać wszystkie kroki, figury przejścia, poznać dodatkowe ćwiczenia, mieć obszerniejsze tłumaczenie tego, co sobie dzisiaj zrobiłyśmy oraz całej masy innych rzeczy, zapraszam Was bardzo serdecznie do swojej szkoły tańca orientalnego online. Link znajdziecie w opisie na dole, wystarczy kliknąć i tam będziecie mieć wszystkie informacje, co zrobić dalej, aby nauczyć się tańca brzucha od podstaw. Zapraszam Was również na kolejny filmik tutaj na YouTubie. Do zobaczenia!